This is for Ariana Grande. If you're not Ariana, just swipe, okay? Thank you so much. E, Przepraszam, chciałam zgłosić nominację do najlepszej paczki P R-owej tego roku. R M Beauty i Wicked. To jest ten bąbel, w którym Glinda podróżuje. Stwórzmy razem. Elphaba. Glinda. Tu jest drugie dno. Jest całe jedno piętro. Paletka róży, która tak pięknie błyszczy na różowo. Piękne kolory, zajebiste. Paleta do oczu, też z różowym blaskiem. No, jest dobrze. Patrzcie na tego. Jaki marmurek. Tutaj są płatki pod oczy. Niczym kryształ szmaragdu. Olejek do ust zmieniający kolor e, razem z P H. Powinien wydawać się po prostu przezroczysty. R E M ma zajebiste produkty do ust. Zawsze. Najlepsze. Ciemnoczerwony lip gloss. Chcę się tym z wami podzielić. Co wy na to, żeby w następnym część wam oddać, a część wypróbować?